Czy jesteście ciekawi, co dla was przygotowaliśmy? Nie słyszę, czy jesteście ciekawi? To na początek chcieliśmy was zaprosić na super koncert znanego i całkiem sympatycznego Archiego.
No właśnie! Arci na pewno was rozrusza!
Raz, raz, witam was wszystkich bardzo serdecznie, kochani. Jak się czujecie, dobrze? Pomachajcie mi. Jest, jest ekipa. Z tyłu też pomachajcie. Super, super. Czy jesteście gotowi na fajną energię? Będziemy się bawić wszyscy, czy nie? Chodźcie tutaj po scenę, kochani. Chodźcie, śmiało, będziemy się ruszać. Dawajcie, dawajcie. Hi! Włączam mikrofon, więc muzę dłużej zapodaj. Tańczymy wszyscy! Jeśli czujesz, bracie, pozytywny klimat, jeszcze raz. 2019 FC i cały skład. Yeah, yeah, podnieście ręce w górę. Wow, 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 wow. Witam serdecznie, panowie i panie, zapraszam na scenę, bo będzie dobre granie. Lubię mikrofony tak jak lubię dobre danie. Wyluzowany piękny nastrój było to dziś w planie. Jest dobry feeling, jest dobry sound. Płyniemy wszyscy w rytmie reggae, dance hall underground. To niekończący pozytywny klimat, który płynie we mnie dawką tej energii, jakbym światło włączył ma. Dobrze, że tutaj jesteś, przyjacielu mój, jak dobrze, że jesteś. Dobrze, że tutaj jesteś, przyjacielu mój, jak dobrze, że jesteś. Teraz popatrz na sąsiada i powiedz, że dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteście, kochani. Yeah! Ha, ha! To kolejny wyluzowany klimat płynie prosto z serca, weź go złap, weź go, bracie, pięknie stestuj. Ja ciągle płynę swoim pozytywnym torem, preferuję więc miłość, która jest moim motorem, ona napędza mnie, napełnia mnie, zabija każdy kwas. Coraz wielu klimatu.
Do stu rekinów! Co to za nuda? Tu trzeba czegoś żywego, skocznego, prawda? Dawaj beat, maestro!
Baby shark, do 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 do, baby shark. Baby shark. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, drag it, drop it, zip and zip it, lock it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, Go, it,
Od 15 lat organizujemy Gwiazdkową Niespodziankę. Paczki są pozyskane przede wszystkim od sponsorów. 300 paczek jest pozyskanych od sponsorów z zagranicy, naszych przyjaciół. 150 paczek zorganizowaliśmy sami, jak również też tutaj od sponsorów miejscowych. Rozdaliśmy łącznie 500 paczek. Impreza była dość bogata w występ dla dzieci. Był bałwan, była bombka, był rekin. Wystąpili również chłopaki z Bielawa Breakers. Jak również wystąpił nasz zaprzyjaźniony raper Archie, którego dzieciaki mogły w tym roku tak naprawdę dopiero poznać. Także występ był zupełnie inny. Postawiliśmy na to, żeby też była integracja z dzieciaczkami. Były też również tańce na scenie dla chętnych dzieci.
Miłości moc, gdy dzielimy ją wśród ludzi wokół nas. Prezenty ukryte są serca. W cudowną noc zatrzymaj się i w siebie patrz.
Paczki są pogrupowane, one są podpisane im imiennie i dostosowane do wieku i zawsze w paczce możemy znaleźć coś słodkiego, jakąś taką rzecz do szkoły, kredki, mazaki, długopisy, zeszyty, dla mniejszych dzieci jakieś książeczki, jak również zabawki.
Świąteczny nastrój towarzyszy mi, to czas rodziny i miłości. Od pędu dzisiaj zatrzymajmy się, by naszych bliskich gościć. To wspaniały czas, kiedy możemy się spotkać, spędzić piękne chwile, co lecą jak ulotka. To jest czas radości, to czas, by się połączyć i odrzucić wszelkie złości. Życzymy wam radosnych, pięknych chwil, te nadchodzące święta. Dobry nastrój towarzyszy mi, odkąd pamiętam, odkąd pamiętam. Życzymy wam radosnych, pięknych chwil, w te nadchodzące święta. Idą święta, dobry nastrój towarzyszy mi, odkąd pamiętam. Rebeka! Yeah!
Wokół mnie piękny, świąteczny klimat, sprzyja mi to zawsze, dobrze na mnie wpływa.
Świąteczny klimat! Yeah!
Widzę na oknach wszędzie kolorowo, piękne światełka świecą na nowo.
Yeah!
Narodził się Chrystus, Pan Odkupiciel, przyniósł nam pokój, przyniósł nam życie.
Narodził się Chrystus Pan Odkupiciel! Przyniósł nam życie!
Trzymajcie prezenty już porobione. To dla was ten numer, a trzymam przed mikrofonem.
Życzymy wam radosnych, pięknych chwil. Teraz nadchodzące święta, idą święta. Dobry nastrój towarzyszy mi, odkąd pamiętam. Odkąd pamiętam.